Rozpoczęła się długo wyczekiwana realizacja zadania pod nazwą Widno i bezpiecznie. Doświetlamy nasze miasto. Projekt obejmuje wykonanie oświetlenia ulic, parków, alejek i chodników na wszystkich tarnobrzeskich osiedlach. Widno i bezpiecznie. Doświetlamy nasze miasto. To projekt, który zwyciężył w ramach budżetu obywatelskiego w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Przedsięwzięcie nie doczekało się realizacji, ponieważ zostało podważone przez Regionalną Izbę Obrachunkową ze względu na błędy formalno-prawne projektu. Władze Tarnobrzega zaskarżyły decyzję R I O do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Ten ją jednak podtrzymał, po czym miasto wniosło o kasację do Naczelnego Sądu Administracyjnego, który ostatecznie ją oddalił. Mimo tego miasto Tarnobrzeg postanowiło zrealizować wyczekiwaną inwestycję z własnych środków. Zadanie warte blisko milion dwieście tysięcy złotych zostało podzielone na pięć etapów. Przetargi na realizację czterech z nich już rozstrzygnięto.
Pierwsze zadanie to jest osiedle Zakrzów, ulica Polna, Boczna Warszawska, Sielec, Nowowiejska, oświetlenie łączące między Warszawską a Spółdzielczą, Wielowieś, Plebańska i Górki. Przywiśle, Miechocin, Ocice, Nagnajów. W przypadku Przywiśla to jest zadanie numer dwa. To jest teren między innymi ten zaczynający się od parku koło, koło cmentarza parafialnego Ojców Dominikanów, aż do altany Natura dwa tysiące. Miechocin to jest Żniwna i cmentarz miechociński. Ocice to ulica Ocicka w kierunku jeziora i Konwaliowa. W Nagnajowie to jest ulica Szewska. Trzeci obszar, trzecie zadanie to jest Stare Miasto, ulica Wałowa do Śliskiej, Podłęże to jest Frejera, Czereśniowa, Boczna, Mokrzyszów, a to już jest czwarte zadanie, Mokrzyszów i Sobów to jest tak, Leśna Jagielskiego na terenie Mokrzyszowa, Dąbie i Bema na terenie Sobowa.
Zakres piątego zadania obejmuje osiedle Siarkowiec i oświetlenie ulic Gruntowej i Świętej Barbary, a także osiedle Wielopole, gdzie doświetlone mają zostać dwa parkingi. Jeden za urzędem miasta przy ulicy Mickiewicza siedem, a drugi znajdujący się pomiędzy ulicami Wyspiańskiego i Tracza. Przetarg na realizację tego zadania został unieważniony, ponieważ cena najkorzystniejszej oferty przewyższała kwotę przeznaczoną przez miasto na sfinansowanie zamówienia. Wkrótce zostanie ogłoszony kolejny przetarg.